Hej, tutaj Patryk z Matma się liczy i zrobimy takie zadanie. Znajdź wszystkie takie pary liczb naturalnych, że ich największy wspólny dzielnik, czyli NWD, wynosi 6, a ich najmniejsza wspólna wielokrotność, czyli NWW, jest równa 210. Tutaj skorzystamy z takiego prostego równania, z prostego twierdzenia dotyczącego właśnie NWW i NWD, które tutaj już napisałem. No i oczywiście na początek sobie oznaczmy wszystkie rzeczy, to znaczy nie mamy za dużo liczb, mamy tylko NWW, NWD, czyli wprowadzimy sobie zmienne. Wiemy, że mamy parę liczb naturalnych, jakąś A i B, sobie je napiszemy, których wspólny dzielnik wynosi 6, czyli możemy napisać, że to będzie 6k i 6l, no bo tutaj będziemy mieli jakieś liczby naturalne dodatnie i wszystko będzie nam się zgadzało, czyli będziemy mieli A, B, K, L należy do liczb naturalnych dodatnich. Mamy to rozpisane tutaj w tym miejscu. Zmienne mamy podpisane. To jest też bardzo ważne, żeby jeżeli wprowadzasz jakieś zmienne, jakieś literki, to je oznaczać. No i teraz skorzystamy sobie z naszego tutaj twierdzenia, czyli NWW razy NWD, czyli mamy 210 razy 6, to jest równe A razy B, czyli 6K razy 6L. No i skracamy szóstkę, możemy skrócić. 210 dzieli nam się na 6, bo to będzie 35, czy mamy 35 jest równe K razy L. No i teraz bardzo częsta jest taka sytuacja, gdy mamy właśnie iloczyn i to jest jakieś liczbie równe i trzeba rozpatrzeć przypadki, to znaczy K i L może być 1, 35 albo 35, 1, albo 5 razy 7 i 7 razy 5. No i takie przypadki tutaj nam się pojawiają. My mamy tak finalnie sobie A i B wyznaczyć, wobec tego nasze A będzie równe 6K, czyli 6 razy 1, czyli po prostu 6. B to będzie 6 razy L, czyli 6 razy 35, to już robiliśmy wcześniej, czyli mamy 210. To jest taka pierwsza opcja, która tutaj nam zajdzie. No i kolejne opcje też sobie rozpiszemy. Tutaj może wszystko podpiszę. To jest pierwsza opcja. Kolejna opcja. Będziemy mieli tak, A jest równe 6 razy 35, czyli mamy 210 i B jest równe 6. Kolejna opcja trzecia.
Czyli A to jest 6 razy 6 razy nasza piątka, czyli mamy 30, A jest równe 30 i jeszcze B jest równe 7 razy 6, czyli mamy 4, 2 i jeszcze jedna opcja, czyli czwarta. Tutaj było K równe 7, czyli mamy 42 i B jest równe wtedy 30. Dobra, mamy wszystko rozpisane. No i teraz interpretacja, tak jak zawsze w tego typu zadaniach. No zobacz, że mamy tylko opcję 6, 210 albo 30, 42, czyli odpowiedź są dwie pary liczb, czyli 6 i 210 albo 30 i 42. Subskrybuj i sprawdź opis pod filmem.